Zachowanie
Kaczyński właśnie próbuje zniszczyć tabliczkę na wieńcu. Wali teraz w pleksi. Mimo że jest pouczany przez policję, że tego nie należy robić, to właśnie to robi.
Ale niech mi pan nie mówi, że ja nie mogę.
Ja poinformuję,
Czegoś tam chamskie, bezczelne, putinowskie obraża mojego brata.
poinformuję, panie pośle, nic więcej. Informuję, że pan tego nie robił, pan tego
Teraz ma kombinerki w, w ręku i zaczyna coś tam odcinać tymi kombinerkami. Jak na razie nie za bardzo mu to idzie. W życiu się tyle nie napracował, co nad tymi tabliczkami na wieńcu Zbyszka Komoszy.
Panie pośle. Że panowie.